Cześć, dzisiaj jesteśmy na Gremi Personal Ogólnopolskiej Konferencji Klubu Przedsiębiorczości, którą mam przyjemność dla Was prowadzić. Zapraszam Was na krótką relację z tego wydarzenia.
Fajna atmosfera, piękni ludzie, nowe kontakty, fajni prelegenci. Warto tu być. Polecam. Bądź tutaj następnym razem z nami.
Super miejsce, super spotkanie, gdzie przedsiębiorcy spotykają się, wymieniają się doświadczeniami, wymieniają się kontaktami, wymieniają się poleceniami.
Klub Przedsiębiorczości też podoba mi się ze względu na zasady, jakie tu obowiązują, czyli zasada win-win i też, że po prostu możemy się polecać, zastanowić się, jak możemy sobie pomóc. Bardzo mi się też podobają panele, na niektóre miałem w ogóle nie iść, ale jak się dowiedziałem, o czym te panele są albo kto tam też jest, to stwierdziłem, że może zostanę. I to był bardzo dobry wybór, bo już mam notatnik, który jest pełen pomysłów, które wdrożę właśnie do swojej agencji.
Najbardziej spodobało mi się ludzie i energia. Dzięki Klubowi Przedsiębiorczości poznałem dużo niesamowitych osób, które interesują się biznesem. Są to mali przedsiębiorcy, jak i również bardzo duże firmy. Zachęcam wszystkich do udziału w Klubie Przedsiębiorczości, do dzielenia się swoją wiedzą, jak i również czerpania wiedzy od innych, bo takie miejsce jest najlepszym miejscem do rozwoju.
Panuje tutaj fenomenalna atmosfera, a przede wszystkim można poznać tutaj świetnych ludzi. Ja osobiście już mam prawie kilkanaście wizytówek do kontaktów, z którymi prawdopodobnie podejmę wkrótce współpracę, więc jeżeli tylko zastanawiasz się nad tym, czy warto brać udział w kolejnych edycjach, to nie ma co się zastanawiać, rezerwuj miejsce, póki jeszcze można.
Zachęcam wszystkich do przyjścia jeszcze nawet dziś na konferencję Klubu Przedsiębiorczości, bo ona trwa. Jest ona bardzo merytoryczna, można tu spotkać wielu przedsiębiorców, którzy są otwarci na nasze problemy, na nasze bolączki w życiu codziennym każdego przedsiębiorcy, ale przez to możemy sobie pomóc, możemy się zmotywować i popatrzeć na własne biznesy z perspektywy obok. Gorąco polecam.
W tym jednym miejscu możecie spotkać kilkuset przedsiębiorców i to tylko od Was zależy, z jakim potencjałem wyjdziecie z tego miejsca, a potencjał jest ogromny. My wzięliśmy udział w kilkunastu networkingach i poznaliśmy wielu wspaniałych przedsiębiorców, z którymi na pewno nawiążemy relacje. Dlatego gorąco Was zapraszam, żebyście uczestniczyli w takich klubach, przyjeżdżali, spotykali się, wyjdźcie z tych swoich firm, opowiedzcie coś o sobie innym, posłuchajcie, co oni mają do powiedzenia, bo bardzo często mierzymy się z tymi samymi problemami. Tutaj możemy znaleźć wsparcie, tu znajdziemy troszeczkę oddechu od własnych firm i nabieramy innego spojrzenia.
No i w tym miejscu znajdujemy najlepszych mentorów, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość, od których się uczymy, co robić z naszymi firmami, jak je rozwijać, jak je skalować.
Bardzo często uczestniczę w konferencjach, spotkaniach regionalnych, we wszelkich rodzajach galach, które organizuje klub. Jestem nim, szczerze mówiąc, zachwycona. Poznaję tutaj wiele fajnych osób, które mają podobne biznesy, ale jednak na większą skalę i to ja się od nich uczę. Też z chęcią podaję rękę osobom, które dopiero zaczynają swój biznes, więc tworzymy tutaj bardzo fajne środowisko. Także kochany, kupuj kolejną konferencję. Teraz polecam Ci galę w Zakopanem. Będzie sztos, musisz tam być.